Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie, a jakże z serwisu, ale takim vlogowym. Dzisiaj w zasadzie poniedziałek w serwisie dobiega już końca i dopiero teraz znalazłem chwilę, żeby coś Wam w ogóle nagrać, żebyście nie czekali długo na kolejny film. Moi drodzy, dzisiaj kilka komputerów na warsztacie, natomiast już tam dwa były odebrane i teraz dwa jeszcze kończę. Jeden tam jest do spakowania, to też wysłany przez Was Asus, tam było tylko i wyłącznie czyszczenie. Natomiast tu mam dwa dość ciekawe przypadki. Jeden komputer Sony Vaio, można powiedzieć, że jak na dzisiejsze czasy egzotyk, oraz Dell, dość popularna konstrukcja. Zacznijmy może od tego Inspirona, który tutaj jest, jak widzicie, rozczłonkowany. Komputer trafił z usterką dość błahą, niech mi się tylko kamera skupi, a za bardzo nie chce. No dalej, skupię się. Nie chcę, skupię się, kamero. Jezus, co za szajs z Panasonica, kurde. O, jest, mamy wreszcie trochę ostrości. Słuchajcie, uszkodzone gniazdo zasilające. Klientowi zależy na czasie. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no patrzcie, znowu nam się roztentegowało. To musimy to zrobić inaczej. Dobra. O, teraz będziemy trzymali ostrość. E, natomiast druga rzecz, że gniazdo tutaj samo w sobie jest dobre. E, tyle, że jeden z przewodów, dokładnie masa, e, był urwany. No to jest polutowane, gniazdo naprawione do instalacji. Przy okazji został wyczyszczony również cały układ chłodzenia, bo tu już był troszeczkę zabrudzony. Oczywiście nakładamy pastę Thermal Grizzly nie tylko dla składanych komputerów, ale również oczywiście w serwisie. Najwięcej zabawy jednak tak naprawdę było z urwanymi gwintami. No i tu się na chwilę zatrzymamy, ponieważ o to klejenie mnie bardzo często pytacie, tak samo jak o klej. Słuchajcie, w tym przypadku, mimo że są aż trzy gwinty zerwane, jeden, drugi, ten środkowy jest ok, trzeci, klejenie jak najbardziej ma sens, ponieważ tutaj mamy jeszcze gwinty, które się no nie mają prawa zerwać, one są za tą metalową osłoną, więc to i tak i tak będzie trzymało. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak to się klei? No przede wszystkim klej. Kleję do tego typu klejenia dwuskładnikowe. To jest podstawowy klej, którego używam. O, Den Braven Epoxy Metal. Natomiast ostatnio mam coś takiego, Bisona. Natomiast to jest de facto ten sam klej. Też dwuskładnikowy epoxy metal. Tu o to chodzi. I nawet chyba lepsze dozowanie niż dwie takie tubki, bo tutaj to jest od razu w takich strzykawkach. Niewielką ilość takiego kleju na szpatułkę.
Tak, mieszamy, czekamy, aż y, trochę ten klej zacznie ściągać i dopiero potem nakładamy. Oczywiście wcześniej musimy mieć y, gwinty już delikatnie włożone. Nieco inaczej kleiłem tutaj, też są dwa zerwane. Tu jest jeden i tu jest, o, drugi. Ponieważ tutaj jeszcze zostało dużo plastiku wokół tych mosiężnych gwintów i tam wcześniej przygotowuję sobie, no dobra, za chwilę to spadnie. Też klej taki, on nie jest w zasadzie dwuskładnikowy, ale to jest klej, który jest przystosowany do e, ciężkich plastików. To jest taka baza, e, która tam matowi, przygotowuje do klejenia, a potem klej taki też cyjanowy czy coś takiego, no, zwykły klej, ale daje radę. I potem dopiero e, moim klejem właśnie epoksy metal dwuskładnikowy. No i to sobie do jutra musi poczekać. No i jutro sobie tego Della będziemy składali. Drugim pacjentem, który jeszcze tutaj na warsztacie leży, jest Sony Vaio V F C, jeszcze raz, V P C F jeden. I tutaj tak, komputer się przegrzewał. Tu też było trochę pracy, ponieważ tak, po pierwsze trzeba było wymienić pasty termoprzewodzące, trzeba było komputer rozkręcić. Druga rzecz, trzeba było naprawić mocowanie radiatora, który odprowadza ciepło z pamięci od kości RAM oraz jednocześnie stanowi element montażowy do całego chłodzenia. Musiałem to naprawić, bo inaczej docisk był nieprawidłowy i komputer dalej by się przegrzewał mimo wymiany pasty. Tam był zerwany jeden taki gwint, jak tutaj widzicie. To są gwinty, które są lutowane. Jak się zastanawialiście kiedyś, jak to jest mocowane, to jest lutowane. Wezmę lutownicę i jak dobrze przygrzeję, to on tu powinien zaraz puścić. Trochę podgrzejemy. Dałem wcześniej świeży cynan i topnika, więc to może chwilę potrwać, ale zobaczycie, że to jest lutowane. Albo zrobię chwilę pauzy, o, dam trochę świeżej cyny, topnik, to zobaczycie, jak on szybko odejdzie. O, to jest dobry pomysł. Widzicie, jak to odchodzi? To jest po prostu lutowane. Także trzeba było to tam polutować. No i ostatnia rzecz, najbardziej czasochłonna, czyli tak jak doskonale widzicie, instalacja siódemki. Instalacja siódemki, sterowniki, pakiet podstawowego programowania i aktualizacji, a sporo ich tutaj jeszcze jest do pobrania. Moi drodzy, tak naprawdę wtorkowa część druga tego vloga, chociaż wy to razem obejrzycie we wtorek, gwinty bardzo ładnie chwyciły, bo wracamy do Della, tak? Tego, gdzie były gwinty porywane. Tutaj wszystko już pięknie jest, elegancko to sobie śmiga. Dodatkowo, żeby gniazdo zasilające się nie ruszało, tutaj były troszeczkę luzy, to całość jeszcze usztywniłem klejem na ciepło, tak żeby było idealnie sztywne, żeby te przewody się nie wyrywały i za chwilę znowu nie połamały, no bo jak zrobić to porządnie. Natomiast <laughs> się okazują dalsze kwiatki z tym Dellem. E, tutaj jak się człowiek przyjrzy, Zaraz żona wam zrobi zbliżenia, ale przede wszystkim też tutaj na touchpadzie widać ewidentne ślady zalania i komputer nie był wyczyszczony. Mało tego, tutaj też ułamane gwinty od przycisku i akurat przycisku tego najczęściej używanego, czyli lewego. Tutaj zobaczcie, widzicie? Mam nadzieję, że to dobrze kamera ujmie. Ewidentne ślady zalania i tutaj tak naprawdę na całą elektronikę touchpada, więc to muszę wyczyścić. I mowa o tutaj dwóch elementach plastikowych, to są te zawiasy, które trzymają przycisk. Prawy jest ok, widzicie? Te, to są takie właśnie ruszające się plastikowe zawiasy, natomiast tu był urwane. Teraz to już jest poklejone, no i już przycisk powinien działać normalnie. Ja to przykleiłem najpierw klejem i dodatkowo jeszcze klejem na ciepło, który jak widzicie nawet jeszcze idealnie nie wyschnął, e, nie wystygł właściwie, e, żeby to było mocniejsze, żeby to się od razu nie rozwaliło, bo wiadomo, no to jest element, który będzie się ruszał. Teraz muszę jeszcze ten touchpad wyczyścić. Zrobię to oczywiście alkoholem izopropylowym, izopropanolem, wydmucham sprężonym powietrzem, no i musi to działać. Tutaj zobaczcie dodatkowo, to jest element właśnie od samych przycisków, jak to wygląda. No niestety, niby tylko gniazdo zasilające, panie, coś kabel nie styka, a tu się okazuje, że pięć gwintów połamanych, łamany przycisk, jeszcze komputer po zalaniu. No i na Sony też już kończę aktualizację. E, instalować do siódemki, także za chwilę komputer będzie, e, będzie do spakowania. I to tym razem na tyle. Jak widzicie więc w jednym i w drugim przypadku trochę pracy było, tutaj niby tylko naprawa gniazda zasilającego, no ale jeszcze czyszczenie całości plus ta naprawa raz, dwa, trzy, cztery, w sumie aż pięciu gwintów i to musi swoje e, odstać. Tutaj z kolei naprawa układu chłodzenia wraz, o jeszcze nie wspomniałem, wentylator tam był zatarty, więc trzeba było to rozebrać, wyczyścić, a potem nasmarować, żeby on chodził jako tako bez jego wymiany. No i teraz ta czasochłonna instalacja aktualizacji, więc trochę to wszystko czasu zabrało. Oprócz tego jutro już się będę brał też troszeczkę za komputery stacjonarne i ten po zalaniu na pewno pamiętacie, tam się jeszcze płyty suszą. Prawdopodobnie też jutro tutaj w międzyczasie będę to powoli składał, doczyszczał i testował. Jeżeli tylko mi czas pozwoli, to będzie również z tego film, bo wiem, że na pewno jesteście ciekawi z tego takiego pochlapanego komputera, co tam się urodziło. Widzę, że tutaj chyba nie do końca ostrość na mnie tutaj chce łapać ten aparat. O, teraz chyba trochę lepiej. Więc tak wyglądał poniedziałek w serwisie, właściwie wyglądał, bo wy to będziecie oglądali pewnie koło wtorku. I to tyle. <coughs> Wszystko. Słuchajcie, jeżeli wam się tego typu krótkie vlogi też podobają, kciuki w górę, dajcie znać w komentarzach, żeby tego nagrywać więcej. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę. Cześć, hej!